2 mm na przykład, a nie, to nie jest to. No więc w przypadku tego narzędzia grubość obrysu zmienia się tutaj. Stroke wide. No i teraz ostatnią rzeczą, jaką zrobimy z tłem, to będzie jeszcze dodanie dwóch pasków. Jeden będzie na samym dole, drugi na samej górze. Będą to paski białe, ale półprzezroczyste, to znaczy, że tylko w połowie będą pokrywały górę z tą wodą i dół ten niebieski, a w połowie będą przezroczyste, prześwitujące. Więc robimy tak, ten element najpierw, znów sobie go kopiuję, czyli zaznaczam i wciskam plus. I teraz tak, przesuwam go w górę, zmienię mu kolor jakiś taki na przykład. Przesuwam go strzałeczką w górę, o, powiedzmy dotąd. I robimy tak, mamy ten niebieski element i ten pomarańczowy, czyli skopiowany ten niebieski przesunięty wyżej, ale musimy zrobić tak, że ten niebieski skopiujemy jeszcze raz, czyli jeszcze raz plusik, a tego pomarańczowego użyjemy jako elementu, którym będziemy odcinać. Odetniemy całą górną część, tak żeby sam ten pasek został, sam ten pasek, który tutaj widać niebieski. Czyli zaznaczam najpierw pomarańczowy, potem z shiftem niebieski i wybieram to narzędzie Trim. Teraz mamy odcięty. Zaznaczam pomarańczowy, usuwam go i teraz widać, że sam ten dolny pasek tutaj mamy osobny obiekt. Teraz nadam mu białe zabarwienie. I teraz tak jak chcieliśmy, zrobimy tak, żeby to było półprzezroczyste. Przezroczystość mamy w tych narzędziach tutaj, gdzie jest blend. Na samym dole mamy narzędzie Transparency, czyli przezroczystość. I tutaj wybieramy Uniform, czyli taka zwykła przezroczystość jednolita. No i wyszło nam coś takiego, ale chcemy, żeby ten obiekt był jeszcze bardziej prześwitujący, jeszcze bardziej przezroczysty, czyli dojdziemy na przykład do 80, 87 nawet. No może być.
No, chodzi o to, żeby się prawie z tym zlewał, żeby była tylko jakaś tam niewielka różnica. Czyli biały obiekt i zwykła jednolita przezroczystość ustawiona na 87, tutaj ma dokładnie. I teraz dokładnie to samo będziemy chcieli zrobić z tym elementem, który mamy u góry, czyli wybieram go, kopiuję plusikiem, przesuwam w dół. Jeśli ściśniętym klawiszem Shift on się przesuwa tylko w poziomie lub w pionie, nie uciekając na boki. Tylko jest tutaj mały problem. Problem tego typu, że on tutaj jakby w tym miejscu się urywa, gdzie są granice dokumentu. No to sobie go będziemy musieli przedłużyć lub zrobić w ten sposób, że tutaj zaznaczymy i przeciągniemy w ten sposób. Tym suwaczkiem można jeszcze trochę zedytować. O, coś takiego i chyba będzie w porządku. I teraz tak, znowu, żeby to tło, które jest w kadrze, nie przeszkadzało, wejdziemy do tego skopiowanego elementu do kadru, czyli klikamy go z kontrolem. A ja chyba za bardzo szczegółowo się rozgaduję. Miałem już nie mówić krok po kroku, ale mówię. Usuwamy to, wychodzimy z kadru. Nadajemy biały kolor. Znowu mamy tego X-a, to się go pozbywamy prawym. Frame type none. Zaraz, może nie biały kolor, tylko żółty. O, i teraz jeszcze raz to kopiujemy, ten element z kadrem. I teraz wybieramy najpierw ten żółty, a następnie ten skopiowany z shiftem i ta opcja trim. Teraz żółty usuwamy, a ten mamy skopiowany. Usuwamy tło, kolor biały. Znowu robimy usunięcie tak, żeby w ogóle nie było tego kadru i znów mamy biały paseczek i musimy użyć transparencji tak, żeby on się stał półprzezroczysty, czyli tutaj dokładnie te same ustawienia damy uniform, no i te 87 możemy wpisać z klawiatury.
A może jednak troszkę więcej, bo tutaj widzę, że 87 to będzie chyba za dużo. A chodzi o to, żeby coś nie było widać. O, 60 wpiszemy ręcznie. 60 jest w porządku. No dobra, mieliśmy trochę zabawy z tym tłem, ale to już jest koniec, już udało nam się uzyskać fajny efekt i zajmiemy się napisami. Pierwszy napis to będzie charter jachtów i to będzie jakby tytuł tego plakatu, czyli to będzie duży napis, który się będzie znajdował w górnej części. A właśnie, te napisy, które tutaj mamy, możemy zrobić tak. Tutaj zaznaczyć sobie charter jachtów, Ctrl C. Klikamy w dowolnym miejscu narzędziem tekstowym, Ctrl V. I teraz rozdzielimy sobie te dwa napisy. Do tego służy skrót Ctrl K. Mam je rozdzielone. Teraz widać, że mogę je zaznaczać osobno. A żeby je zaznaczyć znów razem, to używamy Shifta. Powiększam teraz ten nasz tytuł. No i zaczynamy edytować czcionkę. Ja tutaj wybiorę jakąś czcionkę, która się będzie nadawała na ten tytuł. Tak więc zaznaczam napis. I wybieram czcionkę, która się nazywa Fu. Jest to czcionka znaleziona na jakiejś stronie z czcionkami. I zrobimy sobie coś takiego. Drugi napis przesuniemy sobie pod spód. Coś takiego to nie musi się zbiegać w jednej linii. Chodzi o to, żebyśmy uzyskali jakiś fajny efekt. I jeszcze ważna rzecz. To, co robimy w tej chwili, zgodnie z początkowymi założeniami, jest to plakat. Plakat w formacie A3, czyli jest on ogólnie duży, jest większy od, powiedzmy, ulotki, czy wizytówki tym bardziej. A skoro jest duży, to odstępy pomiędzy obiektami czy napisami nie muszą być tak duże. Tutaj widać, że jest mały odstęp, ale to jest jak najbardziej w porządku. Taki odstęp. I tutaj jeszcze bardziej sobie powiększymy ten napis. Teraz lekko go można tak obrócić. Zaraz, bo mi uciekło zaznaczenie. Obracam go. A właściwie to powiększymy go jeszcze bardziej. Tylko najpierw tak, to przesunięcie zmniejszę, żeby one były bliżej siebie. O, coś takiego.
I teraz całość jeszcze bardziej powiększamy. Tytuł ma być duży, bardzo dobrze widoczny, z daleka. Jak plakat wisi na jakimś słupie z plakatami czy drzewie, musi być dobrze widoczny. I teraz tak. Kolor. Ustawimy biały, z tym, że będzie ten napis miał cień. Jak to zrobić? Cały ten obiekt, to znaczy cały ten napis kopiujemy w ten sposób, że klikam, przeciągam go leciutko o tyle, o ile chcemy mieć przesunięty ten cień. Przeciągam i zanim puszczę lewy przycisk myszki, wciskam prawy. W ten sposób tworzy nam się kopia. I ta kopia będzie ciemniejsza, tak żeby stanowiła cień. A kolor będzie taki. Tutaj wchodzę w edycję tego koloru. No i będzie miał cyjan 100, magenta 80%. O, mamy taki granatowy kolor. Chodzi o to, że cień ma być pod spodem, wystawiać spod obiektu, a nie ma być na wierzchu, czyli Ctrl Page Down, przesuwamy go pod spód. A czemu sam ten obiekt nam się oba się miały przesunąć, a nie tylko ten jeden? To jeszcze raz zaznaczamy. Aha, jeszcze raz trzeba. Ok, jeszcze raz Ctrl Page Down. Dwa razy trzeba było kliknąć Page Down i mamy przesunięty. O! Można jeszcze cały ten napis, to znaczy zaznaczyć razem. Teraz możemy sobie to zgrupować. Tutaj widzę, że zaznaczył nam się oprócz napisu, zaznaczył się ten ogonek, ten śmieszny. Więc wciśniętym klawiszem Shift klikam go i odznaczam. I teraz, żeby cały ten obiekt zgrupować, bo są cztery obiekty tak naprawdę. Jest napis charter i napis jachtów są osobnymi obiektami. Oprócz tego każdy z nich ma swój cień, więc to są cztery obiekty. Jak zgrupować? Ctrl G wciskam.